Cześć, witajcie z tej strony Mateusz Przebięda. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na film, w którym wspólnie wybierzemy się nad Wisłę w okolicy Krakowa. Na odcinek, na którym nie miałem do tej pory nigdy okazji łowić. Wybraliśmy sobie nowy fragment rzeki na podstawie trochę obserwacji Google Map, a trochę analizy map deeperowskich. Jesteśmy, myślę, że linią rzeki może z 2,5 km od Wawelu, prawie w centrum Krakowa. I miejsce do wędkowania jest nieprzypadkowe. Za naszymi plecami uchodzi do Wisły no, niewielka rzeka. No, to jest takie miejsce, w którym ryby już same z siebie się gromadzą. Co więcej, siedzimy na wewnętrznym brzegu i tutaj koryto jest ukształtowane w taki sposób, że po przeciwnym brzegu mamy wodę troszeczkę płytszą, taką w granicy 2 metrów i dalej schodzi ona do 4,5 metra w kierunku brzegu, na którym my siedzimy. I już przy samym brzegu bardzo ostro wychodzi do góry. Jeśli gdzieś w tej okolicy mogą być ustawione fajne ryby, to wydaje mi się, że właśnie w takim miejscu, blisko ujścia rzeki, no i w nieco głębszej rynnie w stosunku do całego przekroju rzeki. Także tak wygląda stanowisko, na którym będziemy łowić i zobaczymy, czy uda nam się trafić tutaj jakieś fajne leszcze. Zostańcie z nami, zapraszam na nowy odcinek. I zanim przejdziemy do wędkowania, jeszcze prośba do widzów, zwłaszcza tych nowych. Jeśli obejrzeliście ten film i uznaliście, że dowiedzieliście się z niego czegoś ciekawego, czegoś, co pozwoliło Wam się rozwinąć wędkarsko, to nie wahajcie się zostawić subskrypcję na kanale, tak żeby nas motywować do dalszej pracy, do produkcji coraz większej ilości, coraz większych filmów.
A dla stałych widzów mam kolejną prośbę. Jeśli podoba Wam się nasza praca, to możecie ją docenić w bardzo prosty sposób. Podpięliśmy właśnie do naszego kanału system Buy Me a Coffee, więc możecie nam po prostu postawić małą wirtualną kawę. No i to też będzie jakieś docenienie pracy, którą dla Was wykonujemy. Więc będziemy dzisiaj wędkować na dystansie 22 metrów. Bardzo blisko od brzegu, ale no to jest ten fragment już z tą najgłębszą wodą o głębokości 4,5 metra i za jakieś 3-4 metry ten brzeg zaczyna już bardzo szybko wychodzić nam do góry. Więc to jest bardzo fajne miejsce, żeby tam postawić nasz zestaw. Ja do wędkowania będę dzisiaj korzystał z długiej wędki S-Canal 3,9 metra do 80 gramów. Wędka idealna do takiego wędkowania. Uciąg jest niewielki, w granicy 50 gramów, więc ten kij 80-gramowy nawet przy użyciu dużego koszyczka z załadunkiem da sobie radę bez problemu. A jest też on na tyle delikatny, że nie będzie problemu z holowaniem ryb z takiego niedużego dystansu, nawet jeśli one będą duże, będą bardzo mocno odjeżdżały w tej pierwszej fazie holu. Wędka jest na tyle sprężysta, że da radę. No i co? Do wędki mam podpięty kołowrotek Sherman 5000, używany przez cały sezon i po całym sezonie mogę potwierdzić to, co zakładałem na początku, że konstrukcja jest niezawodna. Na kołowrotku mam założoną plecionkę, no nie zmieniałem po prostu linki. Natomiast do plecionki mam zamontowany długi 15-metrowy przypon Trabuco, który zapewnia mi z jednej strony dodatkową amortyzację przy zacinaniu i przy holowaniu ryb z tak bliskiego, z tak niedużego dystansu, a z drugiej strony no, łowimy dużym koszyczkiem. Nie będziemy dzisiaj nęcić wstępnie szklanką, więc będziemy dużo tych rzutów wykonywać. No i taki przypon strzałowy po prostu zabezpiecza nam zestaw w trakcie wykonywania całej serii rzutów. No i jeśli chodzi o zestaw końcowy, no to on jest klasyczny, ponieważ mamy tutaj strzałówkę, więc zestaw mamy zakończony skrętką. Powyżej skrętki mamy stoperek, który zabezpiecza nasz feederlink przed zsuwaniem się na skrętkę. No i tutaj jest mój ulubiony feederlink flagmanowski. Do feederlinka mamy zamontowany duży koszyk, no ponieważ wspominałem, nie będziemy nęcić wstępnie, to po pierwsze. Po drugie łowimy na rzece z uciągiem, więc użycie dużego koszyka nie będzie tutaj błędem. To jest delfin w rozmiarze L, koszyczek obszerny, kwadratowy w przekroju, więc <clears throat> mniej podatny na rolowanie, z niewielkimi kolcami na dnie tego kosza, więc na takim miękkim dnie on dodatkowo jeszcze jakoś będzie tam nam lepiej na tym dnie zalegał, a gdybyśmy potrzebowali, możemy tutaj nawet dorobić sobie wąsy z drutu. No i na przypon będę zakładał haczyki Skimmers w rozmiarze, no zobaczymy, od 16 do 12. Zobaczymy, jak te ryby będą dzisiaj reagować.
Przechodzimy do nęcenia. Ponieważ jestem tutaj pierwszy raz, nie bardzo wiem, czego się spodziewać. Będziemy nęcić ostrożnie. Zobaczymy w ogóle, jakie ryby mamy tutaj ustawione. Duży koszyk i na wstępie podamy, myślę, z 8 tego typu koszyków. No i w tych koszykach będziemy mieli troszkę jokersa. Ileż tego jokersa będzie mogło tutaj wpaść? Z 30-40 ml w tych dwóch koszykach. I podamy też troszeczkę ciętego gnojaka z kasterem. Podajemy zestaw, czekamy, aż on opadnie na dno, damy mu ze 30 sekund, żeby ta zanęta się rozmyła. Koszyk jest otwarty, więc powinien się on bez problemu uwalniać na dnie. 4 metry. Taki no niedelikatny, powiedziałbym średni uciąg, więc nim ten koszyk opadnie, jednak kilka metrów przesuwa go w dół. Także trzeba brać poprawkę na rzut. No ale jak już spadnie na dno, zalega tam bardzo stabilnie ten koszyk. Natomiast jeśli chodzi o sam towar, no to ja dzisiaj przygotowałem sobie do łowienia tylko i wyłącznie samą zanętę z kilku powodów. Po pierwsze, no pomimo tego, że mamy jesień, to woda jest jeszcze bardzo ciepła, 13 stopni, czyli te ryby są w tym momencie roku, w którym woda zaczyna się wychładzać, a one bardzo intensywnie żerują przed zimą. Także ta zanęta na pewno nie będzie tutaj błędem. Tym bardziej, że nie nęcimy jakoś bardzo obficie na wstępie, więc nie ma problemu, jeśli podamy tylko i wyłącznie czystą spożywkę. No i zanętę, którą przygotowałem do wędkowania, to jest mieszanka Team Armix Elite Balance. Taka moja, no, jedna z ulubionych zanęt leszczowych. No i jest dedykowana do łowienia, powiedzmy, takich podleszczyków. Tak ona oryginalnie została wymyślona. Natomiast okazało się, że ona tutaj świetnie sprawdza się do łowienia również leszczyków troszeczkę większych. Nie ma problemu z nęceniem i utrzymywaniem trochę grubszych ryb. Pewnie ze względu na frakcję. Ta zanęta ma średnią frakcję. Oprócz tego jest to zanęta bardzo intensywnie pachnąca. Ma taki słodki, piekarniczy aromat, przełamany taką bardzo mocną, korzenną nutą. No i to się fajnie sprawdza, zwłaszcza w łowiskach, gdzie ten aromat może się nieść, tak jak tutaj na rzece. Zanęty nie przyciemniałem z tego powodu, że No liczę po cichu, że nie będziemy tutaj łapać jakichś podleszczaków, tylko trafimy kilka właściwej wielkości <laughs> leszczy. Jesteśmy na takim odcinku Wisły, gdzie te leszcze się trafiają, pomiędzy dwoma śluzami. Co prawda do tych odcinków granicznych mamy kawałek, mniej więcej siedzimy po środku. Niemniej jest to taki odcinek rzeki, gdzie wiem, że te leszcze są generalnie łowione. Przy czym, biorąc pod uwagę, że one mogą sobie swobodnie migrować właśnie pomiędzy śluzami, dosyć często zdarza się tak, że tych największych leszczy nie ma w danym momencie w naszym polu łowienia, ale jeśli nie ma tych największych, no to jest szansa przynajmniej, żeby sobie jakieś średniaczki połowić. Dobra, podamy sobie jeszcze ze dwa koszyki ciętego gnojaka z kasterem i przejdziemy do łowienia. Jak widzicie, samo nęcenie jest bardzo ostrożne na wstępie, nie podajemy tego towaru dużo, ale dzięki temu mamy możliwość zareagowania w trakcie łowienia na intensywność żerowania ryb, na ilość tych ryb w łowisku. Zawsze możemy tego towaru dołożyć. Natomiast gdyby się okazało, że tych ryb jest mało, no to z wody go już nie wyjmiemy i będziemy mieli spalone nasze pole łowienia. A biorąc pod uwagę to, jak to dno jest tutaj ustawione, to miejsce, gdzie te ryby naturalnie będą występować, jest właśnie na dystansie, na którym łowimy. No i nie chciałbym go już na samym wstępie sobie popsuć. Będę starał się po prostu dostosowywać do tych ryb. Gdybyśmy mieli tych ryb więcej, one by intensywnie żerowały, będziemy zwiększać ilość przynęt, a gdyby się okazało, że będziemy może trafiać jakieś większe leszcze, no to wtedy oprócz jokersa, czy będziemy zmniejszać ilość jokersa, spróbujemy podpierać się większą ilością ciętego gnojaka i kastera. Także taki jest ogólny plan na to wędkowanie, natomiast jak to będzie wyglądało dalej, no to zobaczymy za moment po rybach, które mam nadzieję tutaj nam się zameldują w naszym polu łowienia. Jest. Minęło nam 40 minut i chyba mamy pierwszego leszczyka. Wcześniej w kilkunastu rzutach miałem jakieś brania, ale to drobne rybki, bo wyciągałem wyssaną przynętę całkowicie albo haczyk bez przynęty i dopiero teraz miałem pierwsze branie takie no troszeczkę lepsze, gdzie już wyraźnie było co zaciąć i mamy pierwszą rybę i od razu widzicie, jak ta rybka ucieka nam z prądem.
Spróbujemy ją tutaj podciągnąć pod prąd i tym dłuższym kijem wyciągnąć tutaj przy brzegu. O, leszczyk! Są! Coś pięknego. I to z nowej miejscówki. To mnie bardzo cieszy. Piękna, wiślana ryba. Jest. Pierwszy leszczyk. Przyszły. <laughs> Ale ładny. Oj, ciężko tutaj tym podbierakiem manewrować. Ale jest. O, zobaczcie. Od takiej ryby zaczynamy. Zanęta no, z niego wychodzi. <laughs> Także widać, smakuje jej to, co podajemy. No taki za kilo 200. Fajna ryba na początek. No i co tu będziemy teraz robić? Podamy sobie teraz troszeczkę więcej jokersa i koszyk nabijemy też mocniej kasterkiem. To jest pierwsza, troszkę większa ryba. Drobnych ryb, przynajmniej takich złowionych, nie ma, także nie ma tu jakichś przeszkadzających ryb, więc może być bardzo, bardzo fajne miejsce do łowienia, dobrze wytypowane. I teraz tak, weźmiemy sobie taką troszkę większą garsteczkę jokersa. Jeszcze nie dużo, no bo to pierwsza ryba, więc nie napalajmy się. Mamy kastera. Jego sobie zgnieciemy, tak żeby tam troszkę soków z tego kastera nam wypłynęło, a też jak on nie będzie w takiej zwartej postaci, to ryba nie będzie się aż tak mocno nasycać. I zabijamy koszyk. Tak to wygląda. Sporo jokersa, trochę kastera. Podamy zestaw w łowisko i zobaczymy, co się będzie działo, czy będziemy mieli kolejne leszcze. I gdyby się okazało, że będziemy mieli jeszcze drugiego, może trzeciego leszczyka, no to wtedy być może nawet już zrezygnujemy z jokersa. Dotniemy troszeczkę więcej gnojaka, damy więcej kastera. No zobaczymy, musimy na razie obserwować. O, już jakieś branie było. O, jest kolejna ryba. Czyli po 40 minutach jakieś statko nam wpłynęło, ale ta będzie już drobniejsza, o ile jest w ogóle. Jest. Uklejka. O, to przypadek. Gdzieś w toni zeszła za przynętą. I jeszcze raz to samo. Mówiłem, że nie było ryb, które przeszkadzały, a tu nagle pojawiła się ukleja. To też nie jest to korzystny znak, ale miejmy nadzieję, że to była tylko jedna sztuka.
Jest po 45 minutach od pierwszego i już chyba wiem, o co chodzi. Przez te 45 minut próbowałem łowić bardzo delikatnie, samym jokersem, z ochotką na haczyku, nawet zmniejszyłem haczyk do 20, bo wydawało mi się, że jak te uklejki, które przez chwilę przeszkadzały, się skończyły, to może jakieś większe ryby tam żerują w polu łowienia, ale nie, nic z tych rzeczy, tych ryb tam po prostu nie było. No to pomyślałem sobie, że jak nie w jedną stronę, to może w drugą. I zmieniłem mieszankę, którą nabijałem koszyk. No, pokażę ją Wam zresztą za moment. Jest w niej dużo więcej robaków. Przede wszystkim są tam grubsze przynęty. I długo na reakcję z ryb nie trzeba było czekać. W drugim rzucie potężne branie i to będzie kolejny leszcz i na pewno będzie większy jak ten pierwszy. No i znowu, zobaczcie, przydaje się ta dłuższa wędka. Wędka wygięta w pałąk, a trzeba tą rybkę wyciągnąć ponad te rośliny pod brzegiem. Założyłem też dużą przynętę, także nie boję się o hol. O, piękny leszczyk. Piękna ryba. Nie ma o czym gadać. Muszę wam powiedzieć, że uwielbiam to jesienne łowienie tutaj na Wiśle. Cały rok czekam na takie dni jak dzisiaj, żeby niekoniecznie zrywać się z łóżka o 4 rano czy o 3, żeby być wcześniej rano nad wodą. Można sobie spokojnie przyjechać na 7. Nie jest jeszcze bardzo zimno, bo dzisiaj temperaturę mamy w granicy 13-14 stopni, ale siedzi się już z czapką. Wychodzi słońce zza horyzontu i w trakcie dnia no, naprawdę robi się już bardzo przyjemnie. A jeszcze jak ryby współpracują, to w ogóle jest podwójna frajda. No i dzisiaj chyba taką podwójną frajdę będziemy mieli, bo na razie biorą nam tylko i wyłącznie duże leszcze. Także naprawdę super łowienie. I to z nowego miejsca. Także warto czasami zaryzykować, zejść troszeczkę z tych swoich utartych szlaków. Wow, ale piękny leszcz. Żeby właśnie otrzymać od losu taką nagrodę. Ale leszczyk. No, mój największy w tym roku z Wisły. Fajna ryba. No, myślę, że pod 2,5 kg. Zobaczcie. Taki leszczyk. Piękna sprawa.
No i czekamy na następne. Wracamy do detali. Na początek przynęta. Mówiłem na małą przynętę, mówiłem Wam, że było słabo. Teraz mam haczyk numer 12, to jest Skimmers od Flagmana. No i przynęta, na którą złowiłem tego leszcza, no, prezentowała się tak. Biały robak i ile wlezie ochotek do zadzioru. A można spokojnie 4 ochotki założyć. Tu duże leszcze nam dzisiaj biorą, także nie będzie to błąd. O, taka przynęta, bardzo atrakcyjna. No i to, co zmieniłem, to sposób towarowania. Widzieliście, w pierwszej fazie łowiłem bardzo delikatnie, natomiast teraz mam tutaj taką mieszankę z białym robakiem, tu jest też kaster. Wrzuciłem tutaj taką szczyptę ochotki, także do każdego koszyka powiedzmy 2-3 ochotki trafiają. I jeszcze dodaję ciętego gnojaczka. I to dosyć sporo w ten sposób. I tym towarkiem nabijam sobie koszyk. I no na razie to była pierwsza ryba, prawda? Także można powiedzieć, że może to jest przypadek. Niemniej wcześniej przez godzinę nic się nie działo i po zmianie koszyka na taki tłusty, te ryby jeszcze w tej względnie ciepłej wodzie chcą i zanęty, i grubego robaka. Tym bardziej, że no nie ma tutaj żadnych innych mniejszych ryb, nic nam tutaj nie przeszkadza. Jakieś płotki, jakieś krąpiki, jakieś pomniejsze leszczyki. Generalnie mieliśmy dwa dobre brania i były to dwie dobre ryby. Dobra. Mamy teraz trzeciego leszczyka. Już czekaliśmy troszeczkę mniej na branie, bo około 3 rzuty. Przy czym teraz oczekuję z każdym przerzuceniem po 5 minut. Czyli powiedzmy od poprzedniej ryby minęło 15-20 minut, więc jest już wyraźnie lepiej. Ten będzie mniejszy, chyba nawet mniejszy od tego pierwszego. Oj, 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 oj. Ale tu potężnie odjechał. Ale jest. Coś zaczyna nam się tutaj układać w całość. I wygląda na to, że będziemy mieli bardzo fajną drugą część dzisiejszej sesji. Jest. Ten faktycznie najmniejszy.
Ciężko się tutaj łowi na tym wysokim brzegu. Słuchajcie, minęło nam 2 godziny wędkowania, przy czym ostatnie pół godziny było słabsze. Po trzech leszczach złowionych w dosyć bliskim odstępie czasu mieliśmy przerwę. Widać, te ryby tutaj były w łowisku na chwilkę, zakręciły się w naszym polu łowienia, ale chyba było za mało towaru, żeby je utrzymać na dłużej. Dlatego teraz donęcimy sobie łowisko i donęcimy je po prostu serią trzech koszyczków, takich jak widzieliście we wcześniejszej części filmu. Zanęta, kaster i ochotka jakby w masie, w niedużej ilości i do środka koszyka troszeczkę więcej ciętego gnojaka. I myślę, że to wystarczy, żeby te ryby tutaj wróciły. I myślę, że do końca dzisiejszej sesji jeszcze spokojnie damy radę dołowić i jeszcze następne 4 leszczyki. W każdym razie łowienie dzisiaj jest takie, no, troszkę bardziej wymagające, ale bardzo, bardzo fajne. Brań nie ma dużo, ale każde branie no to jest dobra ryba. Także fajne łowienie i zobaczymy, co przyniesie reszta dzisiejszej sesji. Słuchajcie, oddajemy ostatni rzut. Łowimy no już prawie 4 godziny i ta ostatnia godzina no, była słabsza. Generalnie ryb jest bardzo mało w łowisku, a te, które trafiamy, to są głównie uklejki. Te leszcze odpłynęły i nie wróciły. Więc może zacznę od tego, że dzisiaj wybraliśmy się na może nie nowy odcinek Wisły, bo gdzieś tutaj łowiliśmy my w okolicy, no ale na fragment rzeki, na którym nigdy wcześniej nie miałem okazji wędkować. Wybraliśmy je no, na podstawie jakichś tam naszych obserwacji na mapie. No i byłem bardzo ciekawy, czy uda nam się tutaj dzisiaj coś złowić. No i okazało się, że w trakcie tych 4 godzin łowienia mieliśmy jakby dwie fazy tej sesji. No, początkową fazę dzisiejszej sesji, gdzie no, nie było za wiele brań, ale te brania, które mieliśmy, to każde z nich dało nam bardzo dobrą rybę. No i w przeciągu pierwszych 2 godzin trafiliśmy 4 leszcze, w tym największego gdzieś takiego pod 2,5 kg. Te ryby w ogóle pojawiły się w moim polu łowienia gdzieś po 40 minutach. Miałem pierwsze branie i od razu miałem fajnego leszcza. No co świadczy o tym, że po prostu to nie były ryby, które gdzieś tutaj trafiliśmy w miejsce ich bytowania, tylko były to ryby, które napłynęły. No i po tym pierwszym leszczu mieliśmy króciutką przerwę. Próbowałem wtedy tak bardzo delikatnie rozkręcać to łowisko, głównie z jokersem, niewielkimi porcjami. Próbowałem też sprawdzić różne warianty zestawu z małym haczykiem, z małą przynętą, ale szczerze mówiąc nie bardzo przełożyło się to na jakieś rezultaty. I wówczas postanowiłem, że skoro takie delikatne łowienie nie daje kolejnych ryb, spróbujemy zagrać troszeczkę ostrzej. Zacząłem donęcać z bardzo dużą ilością ciętego gnojaka, z kasterem. Praktycznie zrezygnowałem z jokersa i bardzo szybko przełożyło się to na reakcję ze strony ryb. I w dobrym tempie trafiłem 3 leszcze, jednego bardzo dużego, no i dwa leszczyki takie drobniejsze w okolicy powiedzmy kilograma. I po serii tych trzech ryb łowisko ucichło, donęciłem. Niestety okazało się, że te ryby, które miałem tutaj w moim polu łowienia, już tutaj nie wróciły. No co świadczy o tym, że chyba to była jakaś niewielka ławica, która gdzieś tutaj migrowała i po prostu trafiłem w moment, w którym one tutaj przepływały. Zastanawiam się teraz, co by było, gdybyśmy troszeczkę zmienili sposób naszego nęcenia wstępnego i zamiast takiego delikatnego nęcenia na zasadzie rozkręcania łowiska i zbierania ryb, które gdzieś są tutaj w okolicy, po prostu przygotowali sobie taki obfity plac. No, po prostu wyszklankowalibyśmy tutaj ze 3 litry zanęty, powiedzmy z 340 ml przynęt na starcie i wydaje mi się, że taki sposób nęcenia mógłby być lepszy. Po prostu pewnie ustawilibyśmy sobie te ryby i zamiast 4 leszczyków złowilibyśmy na przykład 10. No ale tego nie wiemy. Jesteśmy tutaj pierwszy raz na tej miejscówce i kto wie, czy nie przyjedziemy tutaj jeszcze raz, żeby spróbować troszeczkę inaczej sobie wstępnie zanęcić to łowisko i spróbować poprawić to wędkowanie. No dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Jeszcze pokażę Wam ryby, które udało mi się dzisiaj złowić, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!